Największym moim momentem grozy było przekraczanie granicy. Um, nigdy nie widziałam aż tylu ludzi na granicy. Zazwyczaj są trzy osobne przejścia. Wynika to oczywiście z zastosowania trzech różnych typów a, dokumentów. E, jedno przejście jest dla obywateli Chin, drugie dla obywateli Hongkongu, a ostatecznie jest jedno przejście dla obcokrajowców. Tym razem wszyscy byli stłoczeni w jednym przejściu. Był naprawdę gigatłum, także bardzo się bałam, ponieważ e, wszyscy mówią, żeby tłumów jednak unikać. No dobrze, że chociaż li-, ludzie założyli maski. Nie widziałam osoby bez maski.
Ale to jest strasznie dużo ludzi, masakra.
Oczywiście było wypełnianie deklaracji, a na obu granicach i Chin, i Hongkongu, także dwie deklaracje. No i oczywiście w dwóch miejscach mierzono nam temperaturę.
Tutaj deklaracja do wypełnienia.
Em, dużo ludzi postanowiło zawrócić, ponieważ, e, usłyszeli od funkcjonariuszy, od Straży Granicznej, że to przejście zostanie zamknięte, także nie będą już mieli, em, drogi powrotu do Shenzhen. Także po prostu zdecydowali się nie podróżować do Hongkongu. Ym, no i kilka ludzi też zostało zabranych do jakiegoś innego pomieszczenia. Nie wiem, czy to wynikało z ich dokumentów, czy z temperatury, bo po prostu byłam zbyt daleko tych osób, żeby cokolwiek, e, słyszeć. Kiedy dojechałam do Hongkongu, bardzo się zdziwiłam. Poza tym, że metro podjeżdżające spod granicy Chin, e, było trochę dezynfekowane, to na żadnej ze stacji nie mierzono temperatury, tak jak robią to w Guangzhou.
Czyszczenie pociągu. Czyszczenie pociągu jakimś bakteriobójczym.
Poza tym widziałam też wiele osób bez masek i o-, dowiedziałam się o tym, że w Hongkongu nie ma tego obowiązku, żeby na ulicach i w innych miejscach publicznych nosić maski. Em, słyszałam tylko komunikaty w metrze, e, że jeżeli masz gorączkę, źle się czujesz, kaszlesz, to po prostu nakładaj maskę.
Kolejka do maseczek. Tam je sprzedają. Albo kolejka jest tu wszędzie i aż tam. Końca nie widać.
Ja na powitanie zostałam nieźle wypsikana sprayem antybakteryjnym. No i dostałam też osobną butelkę wody, ponieważ dla mojego chłopaka to, e, dzielenie się wodą jest naprawdę skoczeniem w ogień.
Oh, another way.
Oh my god.
Temperaturę w Hongkongu zmierzono mi tylko raz i było to przed wejściem na uniwersytet, gdzie pracuje mój chłopak. Na ulicach Hongkongu jest wciąż dość sporo ludzi yy, i wszyscy normalnie pracują, um, poza studentami, ponieważ rok szkolny w Hongkongu nadal jest opóźniony i słyszałam, że jest opóźniony aż do lipca i że ludzie studiujący w Hongkongu będą musieli e, studia, że tak powiem, nadrobić w wakacje. Pomimo tego, że w Hongkongu nadal widać ludzi na ulicy, to mi się on wydaje pusty w porównaniu z tym, jaki Hongkong pamiętam sprzed roku. E, najpierw były prodemokratyczne ruchy, a teraz koronawirus, co zupełnie, totalnie wypłoczyło obywateli z Chin, z Hongkongu. Ponoć w Hongkongu istnieją sklepy, które odmawiają obsługiwania obywateli Chin. Ja uważam jednak, że to jest kolejna wymówka w konflikcie Hongkong-Chiny i że właśnie koronawirus teraz jest idealną wymówką dla Hongkongu do tego, żeby się przed Chinami zamknąć i zamknąć granice Hongkongu z Chinami.
Udało się przejść przez granicę chińską, hongkońską. Spędziłam już pierwszą noc w Hongkongu, no i za kilka godzin mam swój wylot. No i trochę mi smutno, że muszę opuścić Chiny. No a teraz już Hongkong, no bo Chiny w sumie opuściłam już. Mm, bo po prostu jest zawsze ten strach, że nie wiadomo, mm, kiedy się wróci. Chociaż mam bilet powrotny, no to chciałabym wrócić tutaj dwudziestego pierwszego. Z dwudziestego pierwszego mam wylot z powrotem do Hongkongu. Jednak no nie wiadomo, czy Hongkong się zupełnie od Chin nie zamknie i czy będę mogła wrócić tutaj normalnie i bez żadnego zatrzymania, utknięcia w Hongkongu na dłuższy czas. Jeśli chodzi o Hongkong, no to wygląda tu w miarę normalnie. Większość sklepów jest otwarta, ludzie wychodzą normalnie na zewnątrz. Mm, no w większości noszą maski i są duże kolejki po maski, jednak w Hongkongu można jeszcze te maski kupić. Ja wczoraj kupiłam trzy maski, ale widzę, że są one jeszcze dostępne. Oczywiście ceny są zatrważające, no mimo wszystko można te maski kupić. No i oczywiście mój chłopak zwariował na punkcie mycia rąk, cały czas mi każe myć ręce, chodzić do łazienki. No i nosi przy sobie żel ap-, antybakteryjny.
No wiadomo, strzeżonego Pan Bóg strzeże, także lepiej te ręce myć, nawet więcej niż potrzeba, niż potem żałować i chorować albo dać wirusa komuś innemu. A w Hongkongu już zmarła jedna osoba z powodu wirusa.
Przed wejściem na lotnisku zmierzono nam temperaturę. Trochę się zdziwiłam, że mojego chłopaka wpuszczono na to lotnisko, ponieważ słyszeliśmy o tym, że wpuszczają tylko ludzi z biletami lotniczymi. Przy nadawaniu bagażu e, obsługująca mnie pani z British Airways, którymi leciałam, zapytała mnie tylko, e, dlaczego kupiłam bilet tak w ostatniej chwili, dzień przed. Jednak powiedziałam jej e, coś w stylu oh, family issues, e, no i ona już o nic więcej nie pytała.
Także czas wylotu i obym dostała się tam, gdzie chcę.
Większość ludzi, pasażerów na pokładzie mojego samolotu okazała się być Europejczykami. Było też trochę obywateli Hongkongu, no i niewiele osób mówiło po mandaryńsku, czyli przypuszczalnie niewiele osób było tam z Chin. Mój lot trwał ponad dwanaście godzin i wszyscy, łącznie z załogą, pasażerami, a także naprawdę malutkimi dziećmi, wszyscy mieli na sobie przez cały lot maseczki. No naprawdę nie było to dobre doświadczenie, ale to był jedyny sposób, żeby się chronić. Oczywiście przed, e, przed rozpoczęciem lotu stewardesy przeszły w te i z powrotem po pokładzie i rozpyliły jakiś antybakteryjny spray. No i ogłoszono komunikat, że jest to procedura ze względu na koronawirusa. Po wylądowaniu w Londynie nikt już niczego nie sprawdzał. Nie musiałam też wypełniać żadnych deklaracji, tak więc udałam się po prostu do swojej bramki i czekałam na kolejny lot.
No i udało się dojechać do Londynu, dolecieć. Nie było tutaj żadnej kontroli, <clears throat> jeśli chodzi o koronawirusa. W samolocie dwa razy na początku lotu przyszły stewardesy i jakimś sprayem po prostu popsikały samolot. Ale także tak, tak to, to nie robili nic związanego z koronawirusem. Weszłam normalnie na lotnisko. Dużo ludzi już tutaj nie nosi maseczek, no ja jednak noszę, bo nie wiadomo, co się do mnie przyczepiło. Tak dla zdrowia innych noszę maseczkę. No i zaraz będzie mój lot do Berlina. Ciekawe co w Berlinie, no ale skoro lecę z Anglii, to pewnie w Berlinie nawet się nie będą pytali o to, czy ja byłam w Chinach, czy nie.
After we got done, he said, well, I'm Oh, I see.
Yeah,
For years.
yeah, live around.
Lot na trasie Londyn-Berlin odbyłam w masce jako prawdopodobnie jedyna osoba, a po wylądowaniu na berlińskim lotnisku nie widziałam już ludzi w maskach, było tylko zaledwie kilku Azjatów w maskach. Były też plakaty z informacją, że jeśli się podróżowało z prowincji Hubei, trzeba obserwować, czy w ciągu czternastu dni po powrocie z Chin nie pojawiły się objawy koronawirusa. No i jeśli osoba, która przyleciała z Chin, zauważyła u siebie już teraz te objawy, trzeba to zgłosić obsłudze lotniska. Ja osobiście myślę, że to jest bardzo duża doza zaufania do ludzi podróżujących, ponieważ większość osób, jeśli nawet kaszle, to zignoruje to i nikomu tego nie zgłosi, dopóki to nie będzie naprawdę dokuczliwe. A w ten sposób wirus może się oczywiście roznieść. Mi się wydaje, że Europa bardzo liczy na Chiny, że to Chiny um, zamkną się od środka i y, będą przeprowadzać właśnie te kontrole i wypuszczać tylko zdrowych obywateli. Oczywiście słyszałam o tym, że osoby, które zostały z Chin ewa- ewakuowane za pomocą tych czarterowych lotów, wiem, że one zostały rzeczywiście przebadane i poddane kwarantannie, jednak no wielu jest pasażerów takich jak ja, że mm, nie przebyło tej kontroli. Nie wiem, czy wynikało to z tego, że leciałam z Hongkongu, a nie z kontynentalnych Chin, czy wynikało to z tego, że miałam międzylądowanie i no nie wchodziłam do Anglii, także nie byłam nigdzie pod tym względem badana. A w Berlinie mój y, lot się liczył jako lot Londyn-Berlin, także teoretycznie nie leciałam z Chin. No myślę, że wielu Chińczyków y, może właśnie w ten sposób uciekać. Ostatni odcinek swojej podróży busem z Berlina do Szczecina odbyłam również w masce. No i jak na razie siedzę w domu, em, patrząc, czy nie mam żadnych objawów i mam nadzieję po prostu, że podczas drogi nie natknęłam się na żadną zakażoną osobę. Moja zaniepokojona mama obdzwoniła szpitale, sanepid i inne tego typu placówki i dowiedziała się tyle, że badania pod względem, czy jest się nosicielem koronawirusa, są wykonywane dopiero u osób z takim podejrzeniem, czyli u osób, które mają już jakieś objawy.
Ponieważ ja nic nie wykazuję, to zalecono mi jedynie siedzieć przez około tydzień w domu i unikać właśnie kontaktu z innymi ludźmi. Czyli moja sytuacja się nie zmieniła. Siedziałam w domu w Chinach, teraz siedzę w domu w Polsce. Niestety liczba ofiar koronawirusa przewyższyła już liczbę ofiar SARS z dwa tysiące trzeciego roku. Tutaj chcę przytoczyć dane statystyczne z dnia dziesiątego lutego. Jest godzina dwudziesta pierwsza czasu polskiego. tysiąc siedemnaście osób zmarło z powodu wirusa. cztery tysiące sześćdziesiąt osób jest wyleczonych. czterdzieści dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt osób jest zakażonych. dziewięćset siedemdziesiąt cztery śmiertelnych ofiar zmarło w prowincji Hubei, z czego siedemset czterdzieści osiem w mieście Wuhan, a trzydzieści jeden tysięcy siedemset dwadzieścia osiem osób zamie-, zakażonych to także są mieszkańcy tej prowincji. Także teraz sobie można porównać liczby, że jednak większość osób i zmarłych, i zakażonych to są osoby zamieszkujące w prowincji Hubei lub teraz się tam znajdujące. Tak więc zgadzam się z tym, co powiedział doktor Zhong Nanshan, że jest to epidemia lokalna. Miasto Wuhan jest teraz pod ogromną presją, a ludzie zarażają się od siebie w zatłoczonych szpitalach. Widziałam już ogłoszenia o poszukiwaniu wolontariuszy, którzy poprowadziliby ambulanse przewożące chorych. Chiny już zwróciły się do Europy z oficjalną prośbą o sprzęt medyczny. W prowincji Guangdong, czyli tam gdzie ja mieszkam, jest już tysiąc sto siedemdziesiąt siedem osób zarażonych i jedna osoba zmarła. Według danych statystycznych z dwa tysiące osiemnastego roku e, populacja prowincji Guangdong to sto trzynaście milionów osób. Także teraz można sobie porównać te liczby. Em, myślę, że Wuhan jest naprawdę w ogromnych tarapatach i to miasto jest niebezpieczne. A inne prowincje Chin nadal dość dzielnie się bronią, ponieważ, e, chociaż liczba zakażonych wzrasta, jednak nie wzrasta tak szybko liczba ofiar, ponieważ no, na sto trzynaście milionów osób jedna osoba zmarła, no to nie jest naprawdę dużo. Em, tutaj mówię o prowincji Guangdong. Oczywiście zamknięcie miasta Wuhan jest jedynym słusznym wyjściem i zostało już to zrobione.
Strach przed koronawirusem wśród ludzi z całego świata oczywiście jest normalnym zjawiskiem. Jednak niektóre osoby wyrażają ten strach w bardzo niemiły i karygodny sposób. Na świecie pojawiło się już wiele artykułów obwiniających Chiny o ten wirus. Oczywiście sprzedawanie i jedzenie mięsa pochodzącego od dzikich zwierząt nie jest zbyt dobrym pomysłem, jednak trzeba pamiętać, że nie robi tego każdy Chińczyk mieszkający w Chinach, tudzież za granicą. Doszły mnie już słuchy o dyskryminacji Chińczyków studiujących poza Chinami. I takie incydenty niestety już miały też mm, miejsce na polskich uczelniach. Lokalni studenci użyli koronawirusa jako wymówki, by dokuczać tym studentom chińskiego pochodzenia. Oczywiście jest to czysty rasizm i no, brak wiedzy o tym wirusie. Wielu Chińczyków nie było w swoich domach podczas chińskiego Nowego Roku po prostu dlatego, że mieli sesję albo nie wiem, no i może ich nie stać na to, także nie mieli kontaktu z tym wirusem i naprawdę są zupełnie niegroźni. Oczywiście ja jestem oburzona takim zachowaniem, ponieważ jedna z moich przyjaciółek Chinek studiuje w Polsce i bardzo bym nie chciała, żeby była świadkiem takiego zachowania. Tak samo jak Chińczycy studiują w Polsce, tak samo Polacy studiują w Chinach i ja jako jeden z tych Polaków studiujących w Chinach nigdy nie doświadczyłam jakiegoś niemiłego zachowania czy dyskryminacji na chińskiej uczelni. Wręcz jest przeciwnie, Chińczycy zawsze mają dużo cierpliwości i mm, ciekawości nawet w stosunku do mnie i zawsze są chętni do pomocy. Chińczycy zawsze służyli mi pomocą i starali się zrozumieć moje odmienne od nich zachowanie, które po prostu wynika z różnicy kultur. Myślę, że obwinianie każdego Chińczyka o koronawirusa jest tak jak obwinianie dzisiejszych dzieci niemieckich o drugą wojnę światową. Miejmy trochę empatii do ludzi, którzy teraz są w szczególnej sytuacji, ponieważ siedząc tutaj nadal mają w Chinach swoich przyjaciół i rodzinę, o których zapewne bardzo się martwią. Um, po moim poprzednim wideo dostałam wiele propozycji, że różne osoby wyślą mi po prostu maski do Chin. Um, obecnie jestem w Polsce, masek tych nie potrzebuję, bo już sobie je kupiłam. Jednak jeśli macie jakichś znajomych w Chinach teraz, to wyślijcie im te maski. Myślę, że będzie dla nich to najcudowniejszy prezent i duża pomoc.
Mam nadzieję, że moje wideo wniosło coś nowego i przybliżyło trochę sytuację panującą w Guangzhou, ponieważ o innych prowincjach niestety nie mogę zbyt wiele powiedzieć. Życzę wszystkim zdrowia, bo chociaż w Polsce nadal na szczęście nie mamy żadnych przypadków zakażeń, jednak u nas panuje grypa, także też chrońcie się przed grypą po prostu. I za dwa tygodnie mam zamiar wrócić do Chin, także dajcie mi znać, czy chcecie kolejne wideo o tym, jak wyglądał mój powrót do Chin, czy były jakieś kontrole i czy wszystko poszło pomyślnie. No i trzymajcie kciuki, że tam wrócę.